Jesteśmy w tej chwili w, w szkole podstawowej numer cztery na Niwie, popularnej szkole na Niwie. Dzisiaj odbył się spektakl przygotowany i zaaranżowany przez panią Oliwię Korczak, który przekazywał sposób wyrażenia swoich emocji w sposób bardzo, bardzo nowoczesny, bardzo sposób taki, który być może jest przekazywany przez wielu, wielu użytkowników, na przykład korzystania z telefonów, korzystania z różnych sytuacji życiowych, takim jak media, jak internet, jak różnego, różnego rodzaju zachowania ludzi. Mam nadzieję, że jak będzie się tu tłumaczyć te zdarzenia, te wydarzenia, które były akcentowane w tym przedstawieniu, będą zrozumiałe dla naszych dzieci.
To wspaniałe wydarzenie pokazuje, jak wiele talentu, pasji i pracy drzemie w tej szkole. Gratulacje i wyrazy uznania należą się dyrekcji, uczniom, rodzicom i dzieciom oczywiście, małym aktorom. Dzisiejszy spektakl to dowód na to, że kultura i edukacja idą w rękę w tej szkole. Cieszymy się, że tak aktywnie rozwija się młode pokolenie w Nowym Targu.
Dzisiejsze przedstawienie było pozytywnie zaskakujące, było bardzo nowoczesne. Aktorzy pomimo swojego młodego wieku fenomenalnie przedstawili swoje emocje.
Trenowaliśmy chyba z miesiąc i pani dużo wymagała, ale udało nam się i tak właśnie wyszło.
Mieliśmy dużo stresu przed wejściem na y, scenę, ale y, po wejściu już ten stres ochłonął.
Pani była bardzo wymagająca, lecz pełno nas nauczyła i jesteśmy z niej dumni.
Było nam trochę trudno się tego wszystkiego zapamiętać, ale udało nam się i wreszcie mogliśmy wystąpić.
Było bardzo fajnie. Można byłoby powiedzieć, że na przedstawieniu jużśmy się dowiedzieli jakby o tych emocjach dużo, jak zdrowie psychiczne. Oraz najfajniejsze było to, że na sam koniec był humorystyczny akcent.
Jak dziewczynki zatańczą i zaśpiewają, wtedy dzieci podbiegają i wysypują kolorowy proszek na dziewczynki. Oznacza to, że akceptujemy wszystkie emocje, od złości po czasami i próżność, bo każdy z nas ją ma, po tęsknotę, po miłość, po empatię, bo składamy się holistycznie ze wszystkiego. Tak więc ten proszek jest symbolem tego, że akceptujemy siebie w całości. Sobie i Państwu tego życzę.